Jak czujesz się na dzisiaj? Na dzisiaj. Nie życiówki. Nie, nie, nie.
Znacie dobrze swój organizm, swoje ciała.
Ten tydzień w ogóle to będzie też takim tygodniem wprowadzającym. Jeden dzień na siłowni, drugi dzień zajęcia na stadionie. Raz dziennie nie dotykamy w ogóle piłki na razie. Dopiero w drugim tygodniu przygotowań zaczniemy może coś się bawić siatkówką.
Inna drużyna, nowa drużyna, tak jak trener wspomniał. W poprzednich latach mieliśmy tutaj tak autorską drużynę, bardziej trenera, a jak jest w tym przypadku? Bardziej dialog, czy jednak trener starał się wszystko, co chciał, przeforsować?
Wszystkiego się nie da przeforsować, ale dobrze mi się współpracowało z tworzącymi tą.
Piotrek, wiesz, że jak od medalisty uniwersjady to będą od ciebie więcej wymagać w tym sezonie?
No, ja sam od siebie będę na pewno więcej wymagał, tak jak zawsze, więc dla mnie to jakoś nie robi specjalnej różnicy. No, całkowicie nowy zespół, nowi zawodnicy, więcej na pewno w porównaniu do tych poprzednich sezonów doświadczonych zawodników, więc no zobaczymy, jestem dobrej myśli i myślę, że to wszystko wypali jak trzeba.
Pamiętasz, jak rok temu rozmawialiśmy przed pierwszym treningiem, że byłeś jednym z bardziej doświadczonych zawodników, to teraz chyba kamień spadł ci z serca, co? Widząc tych chłopaków w szatni.
No, śmieję się, że teraz można powiedzieć, no nie byłem jakoś bardziej doświadczony może w tamtym sezonie, no ale teraz będę jednym z pretendentów do noszenia piłek i bidonów, także naprawdę, naprawdę no zespół jest o wiele bardziej doświadczony, bym nawet powiedział, no a ja z Piotrkiem Łukasikiem tutaj można powiedzieć, że poćwiczymy trochę obręcz barkową.
W marszu tylko lewa noga. Ręce cały czas pracują, ugięte ręce pracują tak jak już mówiłem. Tylko lewa noga, jedna noga. Wracamy od razu, druga noga. Wrażenie, jak wszedłeś do szatni?
Nie no, na pewno fajnie, no, coś nowego i dużo nowych zawodników jak dla mnie. Mam nadzieję, że będzie to udany sezon.
Trener Stelmach przed chwilą powiedział, że on chciałby mieć w zespole Murillo, ale nie może, no bo jest jak jest. A ty potrafisz się przestawić z tej szatni, którą miałeś w Rzeszowie, na szatnię, którą zobaczyłeś teraz w Olsztynie?
Nie, no na pewno, bo to jest... Myślę, że nie będzie ciężko nawet. Wiadomo, że każdy chciałby mieć jak najlepszy skład. No.
Czyli tak, biodrami do wysokości kolan.
Kolano
No to nie jest żadna magiczna linia, to nie jest prawda.
Nie?
To nie jest prawda.
Nie, 8, do przodu, 8, 8.
Jak ja oglądam gości, którzy mają na to wyjście, to jest Wbija się, tu dużo rzeczy mi będzie grało na tym. Ale to jest kwestia, jak ja się